Dzisiaj moja starożytna małpka ma tylko jeden cel: dotrzeć do setnej rundy i wybiera tylko ulepszenia, które znajdują się na środku ekranu. Czyli normalnie pewnie bym wziął łuk Quincy'ego, ale no weźmiemy sobie po prostu kolce i ta małpka oczywiście będzie miała tutaj te umiejętności. Kupimy sobie od razu kolejną broń i powiem wam, że takiego szczęścia się nie spodziewałem, bo tutaj bym się pewnie zastanawiał, czy może wybrać umiejętności Ezili, ponieważ tak, to polega na tym, dla tych, którzy może nie wiedzą i są nowi, to upewnijcie się, że już subskrybujecie kanał, ale to działa w ten sposób, że możemy do jednej naszej małpki dostawiać kolejne ulepszenia i dzisiaj trudność polega na tym, że wybieram tylko ulepszenia, które są na środku, ale tutaj, tak jak mówiłem, mam całkiem fajne, całkiem jakby szczęśliwy wybór dostałem, ponieważ weźmiemy sobie snajpera i teraz właśnie ta małpka, jak widzicie, sobie będzie strzelała balonami, a w międzyczasie, gdy ona sobie tutaj strzela, wy upewnijcie się, że już zostawiliście lajka pod tym filmem i skorzystaliście z kodu flothar, który jest tutaj. Dziękuję bardzo każdej osobie, która to właśnie zrobiła, albo dopiero zrobi, albo nie zrobiła, chociaż czemu mam dziękować osobom? No dobra, nieważne. No, przejdźmy po prostu sobie już do filmu i tak jak mówiłem, no bierzemy sobie tylko rzeczy, które są na środku. Można także sobie jeszcze ulepszyć siłę tej broni, która tutaj jest. Można także sobie jeszcze kupić na przykład, nie wiem, większe szczęście. Wtedy mamy większą szansę, że dostaniemy lepszą kartę z lepszą umiejętnością i nie wiem, czy było już to pokazane, mamy mnóstwo nowych umiejętności. Do tej pory była taka seria, nie wiem, czy ją kojarzycie, pojawiło się pewnie, nie wiem, z 15-20 odcinków, gdzie testowaliśmy sobie właśnie drzewka, nowe drzewka różnych małpek i tutaj będą właśnie te wszystkie umiejętności, które do tej pory mieliśmy, także ta małpka stała się o wiele potężniejsza, znaczy mamy większy wybór, ok? Ale mogę dostać dobre umiejętności, ale mogę dostać też złe umiejętności, przepraszam, jakoś dzisiaj po prostu jestem może jeszcze nie rozbudzony. 840, o właśnie o tym mówiłem. Common Reaper, czyli to jest od pirata, po prostu jakieś ulepszenie, no ale ja będę miał kolce, kolejne. Nie mam pojęcia, czy tutaj w ogóle te umiejętności się stakują, mimo tego, że tego moda już pokazuję któryś raz, to naprawdę nie mam pojęcia, jak to tutaj działa i mamy 1 HP, to jest też duże wyzwanie. Kolejnym wyzwaniem będzie trafienie ulepszenia, które powoduje, że mam wykrywanie kamo. Przez chwilę chciałem nagiąć troszeczkę zasady i po prostu kupić sobie Geraldo i wiecie, gdybym nie miał wykrywania kamo, no to wtedy Geraldo przychodzi ze swoimi miksturami. Rubber Seeking, Dart Monkey, czwarte, okej, w sumie nie wiem, jak to będzie. Nie, jeden kamo balon, ale dobra, jeszcze będę miał możliwe, że jedną szansę, tak. Nie, no ja bym chciał tą kuszę bardzo. Zobaczcie, ten znaczek, ten tutaj znaczek symbolizuje, że właśnie to jest to, czego potrzebuję. No ale niestety, wygląda na to, że tym razem szczęścia nie będę miał, chyba że jeszcze, nie pamiętam, na której rundzie dostajemy tylko i wyłącznie kamobalony, ale może jeszcze jedno, wiecie, ulepszenie się uda kupić, a jeżeli nie, to będę musiał zresetować i po prostu, oj, nie wiem, coś wcisnąłem dziwnego na klawiaturze, będę musiał resetować do momentu, aż nie dostanę po prostu jakiejś dobrej umiejętności na sam początek i mamy! Ej, dobra, to Sytuacja uratowana w ostatniej chwili, bo teraz wydaje mi się, że lada moment będą te camo balony, albo i nie teraz, dobra, zresztą nieważne, kupimy sobie na pewno ulepszenie broni i powiem wam tak, z przyzwyczajenia już chciałem kupić sobie tą kartę, no ale nie, będziemy mieli mniejszy atak speed, troszeczkę większy zasięg i tak naprawdę ta karta to jest wszystko to, co nam daje, także powiedzmy sobie wprost, są to bardzo słabe umiejętności. Tutaj kupimy sobie może szczęście, może za chwilę dostaniemy jakąś gigapotężną rzecz, plus oczywiście naszą małpkę możemy sobie zupgrade'ować za 125 tysięcy, to jest naprawdę dużo kasy i raczej w tym odcinku tego niestety nie zrobimy, ponieważ musiałbym grać pod farmę, a nie chcę grać pod farmę. Znaczy, jak już postanowiłem, że wiecie, że tylko używam tej małpki i próbuję za pomocą niej przejść, no to nie będę po prostu zmieniał zasad w trakcie odcinka. Może w kolejnym odcinku po prostu sobie byśmy zagrali, znaczy, że mógłbym stawiać farmę, o, i to by była taka jedna, jedyna zmiana. I w międzyczasie polecam sobie zasubskrybować moje dwa inne kanały, linka macie w opisie, jeżeli oczywiście was interesują te rzeczy, które tam się pojawiają. Ej, byłem przekonany już, że to będzie koniec. Dobra, jeszcze nie. Ej, halo, kamo balony? Nie, Moab Glue! Kurde, no i najgorszą rzecz dostałem. To jest najgorsza rzecz, jaką mogłem tutaj dostać. Jakbym miał ten Moab Glue, to już by było fajnie. A, 37 runda. Właśnie, musimy też pamiętać, do której rundy uda mi się dojść, ponieważ jeżeli będę potrzebował paru prób, no to nie będę wam pokazywał za każdym razem, jak jakby, wiecie, zaczynam od samego początku, chyba że dostanę coś naprawdę dobrego, tylko raczej skupię się na tym, że kończymy, znaczy wywalam się na 40 rundzie i startujemy od 40 rundy, ale to wtedy nie będziecie widzieli, jakie ulepszenia mam. No niestety, jakoś trzeba po prostu to pogodzić i Sauda, Gwendolyn nawet, a nie małpka podwodna. Ty, ale nie mam pojęcia jakim cudem, ale ja się jeszcze trzymam, w tym sensie żadne balony jeszcze się nie przebiły. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się dzieje i wiecie co, żeby nie kombinować, to Pierce Boost będziemy mieli leciutkie, no większe przebicie po prostu o jeden. Te wszystkie bronie, które tutaj zdobyłem, to po prostu są trochę lepsze teraz. I właśnie, mnie ciekawi, czy na 40 rundzie nie będzie tutaj żadnej niespodzianki. Okej, nie, dużo balon. O, nie, ty. Jednak żyje, 41 runda, co tu się dzieje? Jakbym w ogóle to przeszedł za pierwszym razem, to byłbym mega, mega zadowolony, ale raczej wy wiecie i ja wiem, że tak się po prostu nie wydarzy. Dobra, kolejna broń. Rare Frostbite, Ice Monkey, czwarte drzewko. Dobra, spoko. <laughs> A, on będzie strzelał tymi takimi lodowymi odłamkami, coś w tym stylu, po prostu będzie rzucał takie lodowe odłamki. No, jest git. Ważne, żeby... Czekajcie, czy w ogóle to ulepszenie miało wykrywanie kamo? Nie widziałem, żeby miało. I dwa niebieskie balony się przebiły. Oj, robi się coraz gorzej. Coraz dalej te balony się przebijają. Jeżeli teraz nie dostanę... Dobra, to jest koniec. Okej, czyli wywaliłem się na 43 rundzie. No co, lecimy jeszcze raz. A i mam nadzieję, że mi oczywiście będziecie tutaj ufali, że nie będę sobie kupował innych ulepszeń, bo przecież nie na tym to polega. Przysięgam, że będę tylko kupował ulepszenia, które są na samym środku i nieważne, ile mi to zajmie, ale muszę dzisiaj chociaż do 80. rundy, ok? 80. runda to już będę zadowolony. I właśnie taki widok najbardziej mnie boli. Dwie epickie umiejętności, które by pozwoliły mi... Oj, a dobra, ja będę musiał kierować. Dwie epickie umiejętności, które pozwoliłyby mi tutaj odetchnąć i jedna umiejętność, która to jest jakby mocna, nie? Nie twierdzę, że nie, ale mimo wszystko tamto by było po prostu o wiele lepsze. Jest pierwsze epickie ulepszenie. Dobra, 37 runda, teraz możemy się skupić, bo możliwe, że to będzie, wiecie, to już będzie... Oj, chociaż patrząc na to, że ja mam problem z kamobalonami, to nie wiem, czy jednak to będzie to, ale weźmiemy sobie teraz, kupimy parę kart, żeby troszeczkę tutaj to wzmocnić i proszę, dajcie mi fajną, potężną zdolność jakiejś małpki, która będzie widziała kamobalony. Dobra, mamy 7000. Uwaga, pierwszą jest Balloon Trap. Niby spoko, ale no nie widzi kamobalonów. To też nie widzi kamobalonów. A, i potrzebujemy jeszcze tutaj może troszeczkę więcej szczęścia. I teraz zaryzykuję, ponieważ kupimy sobie nową umiejętność, którą jest... No overclock. No i dobra, będę musiał tego używać. Jakby nawet nie ma opcji, tylko czekajcie, muszę sobie kliknąć tutaj, pyk. No i jest teraz wzmocniony, pojawiła mi się ta ikonka na samym dole i mamy umiejętność Easily, czyli kolejna rzecz, której właśnie tutaj powiedzmy, że potrzebowałem. Wiadomo, ten Dartling, którego mam tutaj, czekajcie, to jest jakieś któreś, nie wiem, nie, to nie jest ogień. Ej, nie mam pojęcia, który, chyba że to jest zwykły dart. Jakoś on tutaj strzelał? Może to jest to ulepszenie? Nie mam pojęcia. W każdym razie mamy na razie wykrywanie camo, więc skupmy się po prostu na pozytywach i Legendary Perma Spike! Dobra, jackpot. Ding, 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 ding. To jest właśnie to. To jest właśnie to i teraz już mogę odetchnąć, przynajmniej na chwilę, na parę kolejnych rund, tylko wolałbym, żeby on te kolce stawiał, wiecie, troszeczkę niżej, a nie tutaj w tym miejscu, ale wydaje mi się, że w ogóle to jest druga próba cały czas, przypominam, także byliśmy bardzo blisko osiągnięcia tego mojego celu, ale wydaje mi się, że nawet z tym ulepszeniem, jedno ulepszenie wystarczy. Ty, a czemu on tylko postawił jednego kolca? Ej, to nie tak miało, stary, wyglądać. Znaczy, ja się z tego cieszę, wiesz, że tak to działa, ale... O, i teraz już nie mamy żadnych kolców? A, dobra, ja wiem, bo on będzie dopiero rzucał te kolce, jak będą balony w zasięgu. To nie jest tak jak zwykły Spike Factory. Więc jednak nie jest tak dobrze, jak myślałem. Blade Maelstrom to się na pewno przyda. I kupimy sobie kolejny punkt szczęścia. Tutaj oczywiście mamy, nie wiem, dodatkowy... Czekajcie, czy mam nadzieję, że się nie pomyliłem i nie zapomniałem i cały czas kupuję środkowe ulepszenia. W tym sensie, teraz jak wiecie, wróciłem do was, no bo jak sobie tam przygotowywałem wszystko w tym drugim podejściu, no to jestem pewien, że klikałem wszystko na samym środku, ale mam nadzieję, że się nie zagadałem jakoś i z przyzwyczajenia zobaczyłem lepsze ulepszenie i po prostu je kliknąłem. Ale nie, no raczej tak by nie było, bo od razu bym coś tam sobie ogarnął.
To bym chciał, ale niestety mamy kwas alchemika, tak, to jest właśnie to, czego potrzebujemy, oho. I mamy BFB na 60. rundzie, no nie, nie ma się czym martwić, przynajmniej na razie. Oczywiście będziemy używali tego perma boosta, plus mamy te kolce. Właśnie, zapomniałem o tych kolcach, że one też tutaj są. I 63. runda. Ciekawi mnie, jak ona będzie tutaj wyglądała, dlatego kupimy sobie o jedną kartę, żeby troszeczkę to wzmocnić i halo, 62, 63, dziękuję bardzo. No cały czas musi ta małpka być po prostu zbusowana, cały czas musi być wzmocniona, cały czas musi być na najwyższych obrotach i no nie, no raczej patrząc na to, że zaczęła się już ta 63 runda, jasne, coś tam, wiecie, te balony przez chwilę się przebijają, ale jednocześnie nie jest tak źle, jak po prostu myślałem. I jestem gotowy na kolejne wydatki 5000 o Operation Dart Storm, to by było spoko, ale hot ranki też są całkiem git. Nie, no o co chodzi? Ej, dobra, <laughs> to jest aż dziwne, że ja dostaję takie dobre rzeczy. Znaczy, nie zrozumcie mnie źle, ja jestem z tego zadowolony bardzo, ale byłem przekonany, że spokojnie nagranie tego odcinka zajmie mi godzinę, patrząc jakie miałem poprzednie po prostu podejścia do tego. I to są, wiecie, zwykłe ulepszenia, które tutaj dostałem, które mi zmieniły rozgrywkę. Nie są to żadne z modów ani nic takiego. Obyn, okej, zawsze coś tam Obyn będzie mógł robić, ale ja mam dopiero ile? 4 ulepszenia tego szczęścia, a ja dostałem naprawdę dobre rzeczy. No dwie legendarne, o, tylko że cały czas może być tak, że jasne, do 80. rundy dotrę i dlatego o tym mówiłem, że 80 to jest takie minimum, bo później zaczynają się DDT i potrzebuję takiego ulepszenia z wioski, tego MIB, jak to się nazywa? Małpie Biuro Wywiadu, właśnie. I żebyśmy mogli po prostu niszczyć wszystkie typy balonów. I jasne, mogę to trafić tutaj w New Ability, bo jeżeli tego nie dostanę, no to najprawdopodobniej przegram, no bo później 98 runda, to mamy tam tyle DDT, że ja mam Ezili, mam jakiegoś Dartlinga albo coś takiego i tak naprawdę to tyle. No i trochę chyba za szybko zacząłem świętować, ponieważ na 78 rundzie, mimo tego, że miałem dwa legendarne ulepszenia, no to nie miałem wykrywania kamo i zwykłe kamo balony mi się przebiły, także czas na rundę numer 3. No i tutaj poległem na 22 rundzie, także lecimy jeszcze raz. Tym razem niestety 33 runda, no jak widzicie znowu kamo balony. Troszeczkę się przesuwamy, bo tym razem na 36 rundzie się wywaliłem, no i wiedziałem, że tak to będzie wyglądało, że to pierwsze podejście było całkiem ok, drugie było najlepsze, a teraz zaczyna się już męka. No i kolejna porażka na rundzie 37. No i czegoś takiego właśnie szukałem, czyli na samym początku praktycznie dostałem już epicką zdolność, także lecimy i od razu kupujemy sobie kuszę, która wykrywa kamo, więc może to będzie rzeczywiście ta runda. I znów te przeklęte kamo balony. Tym razem 36 runda. I znów 33. Nienawidzę kamo balonów. Znowu 33 runda i powoli naprawdę zaczynam tracić cierpliwość do tego, ale lecimy dalej. Mam lekkie déjà vu, bo chyba wywaliłem się już na 33 rundzie i to nie <laughs> jest pierwsze wywalenie. Dobra, Ezili, o, tym można zacząć. Uwaga, w końcu dostałem coś dobrego. Mamy Dark Knighta? Nie!
36 runda, za długo się zastanawiałem, nie. No i mieć takie legendarne miny by było naprawdę fajnie, ale niestety musimy wybrać to i mamy rundę 53. Czy wierzę, że to będzie to? Po tylu próbach już naprawdę w nic kompletnie nie wierzę, ale zacząłem ulepszać dość mocno te właśnie nasze obrażenia i widzę, że jest mała poprawa. Dobra, proszę, dajcie mi wykrywanie camo i mamy Summon Feniksa. Czy ja tego potrzebuję? Oj, w ogóle te balony troszeczkę za daleko się tutaj przebijają, ale dobra, jeszcze się trzymamy, to jest najważniejsze. 57 runda, wcześniej się wywaliłem, z tego co pamiętam, na 78, także musimy jeszcze bardziej wzmocnić te małpeczki, które tutaj mamy i cyk. No i taki Feniks, w sumie jak coś tam się przebije powiedzmy na 63 rundzie, to to będzie bardzo fajne zabezpieczenie. A, chyba że okaże się, że na 59 mamy coś, czego nie możemy w żaden sposób. Dobra, Ezili, Ezili, czy to wykerujesz? Nie, dobra, nie wykeruję tego. No co mogę powiedzieć, lecimy, nie wiem, która to już próba. Jeżeli ktoś chce, to niech sobie policzy. <laughs> Ale no, ja już straciłem rachubę. Zaczynam się naprawdę zastanawiać, czy w ogóle jest to do przejścia, czy postawiłem sobie po prostu za wysoki poziom trudności i magiczne balony, magiczne camo balony, to chciałem właśnie powiedzieć. Runda 48. I czyżby to miało być to, czego potrzebuję od samego początku? Dostałem legendarne ulepszenie, już po prostu nie umiem mówić z tego wszystkiego. Mamy 60. rundę i zobaczymy, czy ten druid tutaj to wykeruje. Ponieważ nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale druid potrafi niszczyć camo ołowiane balony, czyli to, czego potrzebuję i właśnie postanowiłem, że jest to moja ostatnia próba. Zobaczymy, czy się uda, czy nie, bo po prostu, no nie ukrywam, mam już dość <laughs> tego. To jest jednak bardzo trudne wyzwanie i byłem przekonany, że jak będę miał te nowe ulepszenia, no to gra będzie troszeczkę łatwiejsza. Ale no wręcz przeciwnie się stało. Dobra, kupujemy za 7,5 tysiąca za chwilę abilitkę. Fajnie, gdyby to było niszczenie wszystkich typów bloonów i Map Eliminator, no jest spoko, w sumie to też będzie bardzo przydatne. Nie jest może, wiecie, nie zmienia tutaj to nie wiadomo ile, ale i tak jest git. I uwaga, kupmy sobie kolejną broń i mamy Etiena. A nie, Etiena nie miałem teraz w tym podejściu, tylko w jakimś poprzednim już nawet, wiecie. Wszystko mi się myli, więc nie mam pojęcia, które to dokładnie było. I powoli zbliżamy się do mojego wielkiego finału, w tym sensie na tej rundzie po prostu się wywaliłem. 6000, uuu, Epic Flag Gun Sniper. Dobra, pięknie, snajpera właśnie ja tutaj potrzebuję. Nie wiem, czy on widział camo, czy niszczył ołowiane balony, ale to w sumie teraz nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, żeby jeszcze przetrwać, mówię, minimum 80 runda, ok? Minimum. I uwaga, runda 80, także boom, od razu została <laughs> od razu został ząb wyjaśniony, także super. I teraz zaczyna się ostatni test. Dobra, weźmiemy sobie kartę, kurde, no w ogóle 8000 kosztuje kolejna karta i nie wiem, czy zauważyliście, ale też szybciej generuje sobie kasę z prostego powodu, bo te karty, które sobie tutaj kupujemy na silniejszą broń, one mają też modyfikator kasy i na przykład, nie wiem, o 3% możemy więcej kasy dostawać i jeżeli Dużo takich kart dostaniemy. O, Money Boost, widzicie? 1.08 i cyk, i teraz będę po prostu miał troszeczkę boosta właśnie do kasy. Wydaje mi się, nie chcę nie będę zapeszał. Nie, ja nic nie mówię, nic nie mówiłem, po prostu skupmy się na tym, żeby doprowadzić to do końca i tyle. I mam 20 tysięcy, więc pierwszą rzeczą, o, Tech Terror, dobra, jest super. Tutaj quad dartsy, no nie, to nie jest jednak super, ale przynajmniej mamy jedną umiejętność, którą rzeczywiście możemy użyć, gdy będzie bardzo, bardzo gorąco. I mam z jakiegoś powodu wrażenie, że cooldown na tą umiejętność właśnie tego Moab Eliminatora jest bardzo krótki. Nie wiem, czy to też jest powiązane jakoś z tymi kartami, które tutaj sobie losujemy. Oj! Nie, nie, nie! 90. runda. Co mogę powiedzieć? No niestety, pokonał mnie ten challenge, przynajmniej dzisiaj, w tym momencie, ale no już długo nad tym siedzę, także mam nadzieję, że mi to wybaczycie, że nie przeszedłem tego, ale no jest to o wiele trudniejsze niż myślałem. Polecam, jeżeli macie te wszystkie mody, sobie sprawdzić, bo i oczywiście sobie nałożyć to ograniczenie, że tylko środek, tylko prawo albo tylko lewo sobie wybieracie, bo zobaczycie, jak macie legendarną kartę, a musicie wybrać najgorszą, to to naprawdę jest irytujące. Ale co, miłego dnia wam życzę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.